Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in brief. Do wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych został tydzień. Sondaże wciąż są bardzo niejednoznaczne, ale rynki finansowe zachowują się tak, jakby Donald Trump miał wygraną w kieszeni. Sam Trump kojarzy się im głównie z nakładaniem ceł i zwiększaniem deficytu budżetowego, czyli z rzeczami, które mogą pobudzić ponowny wzrost inflacji. Zachowują się więc tak, jakby był on przed nami. Przede wszystkim tanieją rządowe obligacje, oczywiście głównie te amerykańskie, ale w ślad za nimi także innych państw. Spadek cen obligacji oznacza wzrost ich rentowności. I tak w przypadku papierów dziesięcioletnich rentowność w Stanach, Niemczech czy Francji urosła w tym miesiącu do poziomu najwyższego od lipca. Za oceanem o ponad pół punktu procentowego, a w Europie o mniej więcej 0,4 punktu procentowego. Na końcu tego łańcucha rynkowych powiązań jest nasz minister finansów, który od 2 tygodni nie może sprzedać na aukcjach nowych polskich obligacji za kwoty, które sobie wcześniej zaplanował. W naszym przypadku Donald Trump kojarzy się też ze zwiększonym ryzykiem geopolitycznym, jeśli wycofa Stany ze wspierania Ukrainy w wojnie z Rosją. W efekcie u nas rentowność obligacji dziesięcioletnich urosła w październiku o 0,75 punktu procentowego, w okolice 6% i jest najwyżej od roku. Co gorsze, w tym tygodniu ministrowi finansów nie wyszedł już drugi przetarg nowych obligacji z rzędu. Tydzień wcześniej chciał on pożyczyć od banków 11 miliardów złotych, ale te zaoferowały tylko niecałe 10 miliardów. Pożyczył więc tylko 8,6 miliarda złotych. Teraz sytuacja wyglądała podobnie. Minister chciał pożyczyć 9 miliardów złotych. Popyt ze strony banków wyniósł jednak zaledwie 6,5 miliarda złotych, czyli najmniej od kwietnia 2022 roku. W efekcie resortowi udało się zdobyć tylko 5,5 miliarda złotych. Dwa nieudane przetargi z rzędu ostatni raz mieliśmy w lutym i marcu 2022 roku, czyli zaraz po napaści Rosji na Ukrainę. Zarówno wtedy, jak i teraz kluczowa była duża nerwowość na rynkach światowych związana z geopolityką. Dla polskich finansów publicznych dwa nieudane przetargi nie stanowią jeszcze problemu, ponieważ rząd ma na swoich rachunkach sporą poduszkę bezpieczeństwa w okolicach 150 miliardów złotych. Na dłuższą metę taka sytuacja prowadziłaby jednak do poważnych problemów. Rząd w tym tygodniu zdecydował się na dość dziwną i zagadkową nowelizację tegorocznego budżetu. Deficyt w budżecie ma być większy i sięgnąć aż 240 miliardów złotych zamiast 184 miliardów złotych planowanych wcześniej. Prognozę dochodów z podatków obniżono o 56 miliardów złotych, poziomu wydatków nie zmieniono. Dziwne jest to, że rząd o tym, że dochody w tym roku będą mniejsze przez niższą inflację, wiedział już wcześniej. Jeszcze parę tygodni temu utrzymywał, że deficyt przez to nie urośnie, ponieważ mniejsze będzie też wykonanie wydatków, bo tak się dzieje co roku. Nigdy nie udaje się zrealizować go w całości na czas.
Teraz nagle zmienił zdanie, co oznacza, że w grudniu zapewne zaksięguje jakieś potężne kwoty związane z wydatkami, zapewne przesuniętymi z roku przyszłego. Dzięki temu budżet na rok 2025 będzie łatwiej zrealizować. To jednak tylko niepotwierdzone hipotezy, ponieważ oficjalnie resort finansów nic na ten temat nie mówi. Warto jednak wspomnieć, że po wrześniu deficyt w budżecie wynosił tylko 107 miliardów złotych, tak więc według nowego planu w ciągu kolejnych 3 miesięcy ma się powiększyć aż o 133 miliardy złotych. Ciekawe jest też to, że według ministra finansów pomimo zwiększenia deficytu w budżecie, deficyt całego sektora finansów publicznych ma się nie zmienić i pozostać na poziomie 5,7% PKB, co musi oznaczać, że efektem większego deficytu w budżecie centralnym będą mniejsze deficyty w innych częściach sektora publicznego, np. w samorządach. Ciekawie wygląda też sytuacja gospodarcza Niemiec. Okazuje się bowiem, że udało im się uniknąć recesji, a parę wskaźników w ostatnim tygodniu wypadło wyraźnie lepiej od oczekiwań, tak jakby sytuacja u nich w końcu zaczynała się poprawiać. Produkt krajowy brutto Niemiec w trzecim kwartale zamiast prognozowanego spadku o 0,1% urósł o 0,2% w stosunku do poprzedniego kwartału. Bundesbank prognozuje, że w czwartym kwartale też będzie niewielki wzrost. Wskaźniki PMI obrazujące aktywność w przemyśle i usługach urosły. Ten pierwszy wprawdzie od lat utrzymuje się poniżej poziomu 50 punktów, sugerując recesję w tej branży, ale teraz jest najwyżej od lipca, co oznacza, że sytuacja przestała się pogarszać i jest w tej chwili mniej zła niż w ostatnich miesiącach. Wskaźnik PMI pod względem usług także wzrósł najwyżej od 3 miesięcy i sugeruje ekspansję akurat w tej części gospodarki. Do góry poszedł także indeks klimatu gospodarczego IFO, który obrazuje nastroje wśród niemieckich przedsiębiorców. Wzrost jest minimalny, ale zdarzył się pierwszy raz od kwietnia. Oczekiwania biznesu wyglądają teraz najbardziej optymistycznie od lipca. W tym kontekście warto pamiętać, że Europejski Bank Centralny, aby pobudzić gospodarkę strefy euro do szybszego wzrostu, od czerwca już 3 razy obniżał stopy procentowe, a rynek jest przekonany, że w kolejnych miesiącach będzie ten cykl kontynuować. Możliwe więc, że już teraz zaczyna to wpływać pozytywnie na niemiecką gospodarkę i nastroje wśród niemieckich przedsiębiorców, co z kolei jest ważne z punktu widzenia polskich przedsiębiorców, którzy są eksporterami, a Niemcy są ich najważniejszym rynkiem zbytu. Gdyby nie podatki, można by powiedzieć, że gospodarstwa domowe w Polsce płacą za prąd niemal najmniej w całej Unii Europejskiej. Według Eurostatu w pierwszym półroczu koszt energii elektrycznej u nas wynosił średnio niecałych 11 eurocentów za kilowatogodzinę. Taniej było tylko w Bułgarii i na Węgrzech, ale to wszystko, uwzględniając tylko samą cenę za prąd, bez podatków. Jeśli dodamy VAT i akcyzę, to z trzeciego miejsca w Unii wskakujemy na dziewiąte, a z niecałych 11 eurocentów robi się ponad 21 eurocentów. Wyprzedzają nas także Rumunia, Słowacja, Chorwacja, Słowenia oraz Malta i Luksemburg. Nadal jednak jesteśmy poniżej unijnej średniej, która wynosi blisko 29 eurocentów za kilowatogodzinę. Zdecydowanie najdroższy prąd dla gospodarstw domowych mają Niemcy. Tam kilowatogodzina kosztowała w pierwszym półroczu 39,5 eurocenta, Była więc o blisko 90% droższa niż u nas. Skoro już jesteśmy przy danych z Eurostatu, to jeszcze jedna ciekawostka. Otóż okazuje się, że Warszawa i jej najbliższe okolice to ten region Unii Europejskiej, w którym jest najwyższy wskaźnik zatrudnienia ludzi w wieku od 20 do 64 lat na poziomie 86,5%. Tak przynajmniej było w 2023 roku, bo to dane za ubiegły rok. Czyli jeśli ktoś szukałby ludzi, którzy są w wieku produkcyjnym, ale nie pracują, to akurat w Warszawie będzie mieć najmniejsze szanse na to, aby takich znaleźć. Znacznie łatwiej będzie miał na przykład na południu Włoch. W Kalabrii, Sycylii i Kampanii wskaźnik zatrudnienia wynosi tylko 48,4%, czyli tam ponad połowa dorosłych nie pracuje. 3 lata temu Warszawa była w tym zestawieniu na czwartym miejscu za Wyspami Alandzkimi w Finlandii oraz Utrechtem i północną Brabancją w Holandii. 2 lata temu wyprzedziła okręgi holenderskie i wskoczyła na drugie miejsce. Tym razem minęła też fińskie wyspy, na których coś się musiało popsuć, bo spadły aż na 15. miejsce. Za Warszawą najbardziej zapracowane regiony Unii to teraz okolice Bratysławy w Słowacji i Trewiru na zachodzie Niemiec. Spora część tych zapracowanych ludzi w Warszawie, a także w innych miejscach kraju, marzy jednak o tym, żeby pracować trochę krócej. Według nowego raportu Manpower Group koncepcję czterodniowego tygodnia pracy popiera w Polsce 65% badanych, w tym 36% popiera zdecydowanie. Z raportu wynika, że czterodniowy tydzień pracy zdaniem badanych wspiera zachowanie zdrowego balansu między pracą i życiem prywatnym. Jednak jednocześnie respondenci obawiają się obniżenia wynagrodzenia, a także obciążenia pracą. Z programów pilotażowych przeprowadzonych w kilku krajach na świecie, w tym ostatnio w Niemczech, wynika, że zdaniem większości firm biorących w nich udział przejście na czterodniowy tydzień pracy zwiększa efektywność, dzięki czemu firmy na tym nie tracą. To było Ekonomicznie in brief. Wiadomości dotyczyły wydarzeń od 25 do 31 października 2024 roku. Głosem Jarosława Kuźniara czytała Sztuczna Inteligencja.